Quand tu parles, on dirait tellement un film dramatique qui se met à neiger.
Wielu z Was pewnie teraz zastanawia się, czy warto wyemigrować, czy nie warto. Więc biorąc pod uwagę, jak piękną mamy dziś pogodę i nie, to nie jest śnieg, opowiem Wam trochę o zaletach życia we Francji. Co zyskują ludzie emigrujący do Francji, czego nie mogli mieć w Polsce? Na przykład godne życie. Zapraszam do oglądania.
Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?
Hej, witajcie na kanale Iza Belle Vie. W dzisiejszym filmiku 5 zalet życia we Francji. Zapraszam. Punkt numer 1 to tolerancja. We Francji nikogo nie obchodzi, jakiego jesteście wyznania, koloru skóry, orientacji, pochodzenia, klasy społecznej. Na co dzień nie rozmawia się na tematy związane z religią i pieniędzmi, dlatego nie czuć takiej dyskryminacji. Jesteś homoseksualistą, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś zawarł związek z osobą tej samej płci. Jesteś muzułmaninem, ale masz ochotę podarować dziecku na święta Bożego Narodzenia prezent? Spoko, jak najbardziej, nikogo to nie szokuje. Nikt tutaj, przynajmniej na głos, nie ocenia ludzi ze względu na ich statut społeczny i kobiety nie przeliczają szybko w głowie, ile Mariola wydała na swoją torebkę. Życie bez presji i z szacunkiem do drugiego człowieka jest super, bo po prostu możemy się bardziej wyluzować, skoncentrować na sobie i właśnie nie zaprzątamy sobie głowy tym, co pomyślą o nas inni. Punkt numer 2 to benefity pracownicze. Ludzie mówiący o Francji często poruszają temat pomocy społecznej i zasiłków, ale ja skupię się teraz na benefitach pracowniczych, które uważam, że są o wiele ciekawsze i to właśnie dla nich warto tutaj przyjechać. Warto zacząć od tego, że we Francji wiele osób pracuje w trybie 35 godzin tygodniowo, co oznacza, że albo można pracować 7 godzin dziennie, albo od poniedziałku do czwartku 8 godzin i w piątek wychodzi się wcześniej. To powoduje, że nasz weekend może trwać prawie 3 dni i daje to nam możliwość naprawdę wypoczęcia od pracy. Oprócz tego dodatki do pensji, które są imponujące, czyli na przykład ticket restaurant, czyli kupony na lunch do restauracji, 13. pensja, premia za obecność, premia za punktualność, bony na wakacje, bony na święta, zwrot części kosztów ponoszonych za dojazd do pracy. To jest część profitów, o których wiem, że istnieją. Myślę, że jeżeli chodzi o Francuzów, to tutaj sky is the limit. O wielu innych benefitach nie mam pojęcia, nie wiem, no ale po prostu opłaca się tutaj przyjeżdżać i żyć, bo oprócz tej podstawowej pensji mamy multum dodatków. Punkt numer 3 to czyste powietrze.
Dla mnie osobiście jest to bardzo ważny aspekt życia, ponieważ pochodzę z miasta, które jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych miast w Polsce i odczuwałam problemy zdrowotne na tle właśnie smogu i zanieczyszczenia powietrza. We Francji jest mnóstwo skwerów, parków, lasów, jest czystsze powietrze, są korytarze powietrzne, dzięki któremu po prostu cały czas jest wiatr i to powietrze cały czas się rusza. I po prostu kiedy wychodzimy na zewnątrz w lecie czy w zimie, to powietrze nie śmierdzi, nie jest duszące i po prostu można naprawdę oddychać pełną piersią. Czyste powietrze wpływa też na ilość ruchu w ciągu dnia, czyli też na zdrowie, ponieważ Francuzi tutaj bardzo często mają psy, żeby móc z nimi spacerować. Jeśli nie mają psów, no to bardzo często uprawiają sport na świeżym powietrzu, taki jak jogging chociażby. No a wiadomo, ilość ruchu w ciągu dnia też się przekłada na przykład na wagę. I tutaj właśnie można powiedzieć, że we Francji problem otyłości wśród ludzi, zarówno osób dorosłych, jak i dzieci, jest o wiele mniejszy niż w Polsce. Punkt numer 4 to podróżowanie. W tej chwili możliwości podróżowania zbyt wiele nie ma, ale ogólnie rzecz biorąc podróżowanie z Francji jest dużo tańsze niż z Polski. Jest to związane z położeniem geograficznym kraju, ale także z faktem, że loty z krajów zachodnich, już zaczynając od Niemiec, są po prostu tańsze. I jeżeli chcemy zwiedzić kraje typu Portugalia, Hiszpania czy nawet Wielka Brytania, to te loty są po prostu o wiele, o wiele tańsze. Przekłada się to też na zarobki, ponieważ we Francji podróżowanie nie należy do najtańszych, ale Francuzi sobie mogą na to pozwolić, a jeżeli nie, no to właśnie często jeżdżą do krajów, które są tańsze, typu właśnie Hiszpania. Punkt numer 5 to standard życia. Jeżeli porównamy sobie singla z pensją minimalną w Polsce i we Francji, to będziemy mogli zobaczyć właśnie, jak ten standard życia się różni pomiędzy tymi dwoma krajami. I teraz zacznijmy od pensji minimalnej. W Polsce to jest 2600 zł brutto, czyli około 1800 zł netto. Natomiast we Francji jest to 1520 euro brutto, czyli około 1200 euro netto. W zależności od lokalizacji we Francji możemy wynająć pokój lub mieszkanie już od około 500-600 euro miesięcznie. W Polsce jest to od około 600 do 1500 zł, właśnie w zależności od miasta. Karta miejska to koszt około 30 do 50 euro, który jest częściowo zwracany przez pracodawcę. Natomiast w Polsce koszt karty miejskiej to około 80 zł, powiedzmy, który nie jest zwracany. Jeżeli chodzi o żywność, to we Francji spokojnie zmieścimy się w kwocie 300 euro za osobę miesięcznie. Wiadomo, tutaj wszystko zależy od naszych przyzwyczajeń czy diety, ale 300 euro to już nie jest taki restrykcyjny poziom cenowy. Już możemy sobie pozwolić na takie ponadpodstawowe potrzeby.
Natomiast w Polsce, szczerze powiem, że nie wiem, jak się teraz kształtują ceny, ale myślę, że miesięcznie na osobę to będzie też około 600 zł, żeby nie kupować po prostu tej żywności najgorszej jakości. Wyjście ze znajomymi raz w tygodniu to będzie około 20 euro razy 4, no to 80 euro. W Polsce 50 zł razy 4, 200 zł miesięcznie. We Francji często też musimy przystąpić do obowiązkowego ubezpieczenia zdrowotnego. To jest koszt takiej najtańszej opcji to jest około 20 euro, w Polsce tego nie mamy, więc to nam odpada. Kolejna sprawa to na przykład pójście do lekarza. We Francji to będzie około 50 euro, które po czasie zostanie przynajmniej częściowo zwrócone. W Polsce, jeżeli musimy iść nagle do lekarza, to musimy się liczyć z wydatkiem około 200 zł, które nie zostanie nam zwrócone. Jeżeli chodzi o kosmetyki, produkty utrzymania czystości i higieniczne, to myślę, że do 50 euro max. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, to myślę, że to będą koszty do 100 zł. I teraz jeżeli zliczymy sobie te najtańsze opcje w obu z krajów, to widać, że we Francji wychodzi około 1000-1100 euro, natomiast w Polsce to jest bardziej 1700-1800 euro. I jak możecie zobaczyć, w żadnym z tych krajów nie jest jakoś super, <laughs> będąc singlem na minimalnej pensji, aczkolwiek we Francji już możemy mieć to małe poczucie bezpieczeństwa, bo zawsze są te zwroty z leków, zwroty za lekarza, zwrot za kartę miejską. Natomiast w Polsce nie mamy już takich dodatków, więc wychodzi nam, że pensja minimalna tak naprawdę może nam zagwarantować tylko egzystencję taką w tym momencie już wiemy, że nie możemy sobie odłożyć nic na przykład na wakacje. Jak żyjemy w parze, to wiadomo, że te koszty są lepsze. Natomiast we Francji już po prostu zwiększamy komfort życia, a w Polsce staramy się go dosięgnąć. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że większość ludzi nie zarabia minimalnej krajowej, ale po prostu właśnie chciałam Wam pokazać, jak kształtują się koszty życia w obu tych krajach. Podzielcie się ze mną Waszymi przemyśleniami na ten temat. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie proszę o zostawieniu kciuków w górę i zasubskrybowaniu kanału, jeżeli interesuje Was tematyka życia we Francji. Widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!